Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? Po raz kolejny na kanale gościmy płytkę deweloperską Raspberry Pi Pico, która tym razem znalazła swoje zastosowanie w klasycznym szaraczku. Picostation to nic innego jak emulator najbardziej zawodnego komponentu konsoli, jakim jest oczywiście napęd. I w 2023 roku wspominałem o tym projekcie w materiale poświęconym instalacji konkurencyjnego ODE. I mam tu na myśli oczywiście X-Station. I tak nawiasem mówiąc, po blisko 2 latach użytkowania Playaka z tą modyfikacją mogę stwierdzić, że sprawdza się ona znakomicie. W jednym miejscu mogę trzymać całą swoją kolekcję gier, nie martwiąc się o stan lasera, a także o ewentualne uszkodzenia pudełeczek, które niestety czasem mi się zdarzają. X-Station oferuje prawdopodobnie 100% kompatybilność ze wszystkimi tytułami, jakie wyszły na poczciwego szaraka, oraz posiada dopracowany firmware pozwalający nam uruchamiać gry z poziomu prostego międzymordzia. Niemniej, Picostation ma wspólne cechy z produktem Roberta Neumana. Niektóre elementy powinno jeszcze z niego zaczerpnąć, natomiast dzieli je przepaść cenowa i Pico będzie kilka razy tańsze od X-Station. No okej, ale dlaczego dopiero teraz zainteresowałeś się tą sprawą, skoro temat znasz już od kilku lat? Projekt Picostation stworzony przez Paulocode, choć jak najbardziej działał, to jego największym problemem była niska kompatybilność i wiele gier po prostu nie dało się odpalić. W 2024 roku autor zamknął repozytorium na GitHubie, ale na szczęście znalazł się gość, który tchnął w to wszystko nowe życie. John Bauman przepisał oraz usprawnił oryginalny kod, dzięki czemu znacząco wzrosła jakość działania, jak i ilość uruchamianych tytułów. Skoro więc emulator ogarnia to, do czego został stworzony, to myślę, że warto mu się bliżej przyjrzeć i na dzień dzisiejszy brakuje mu tak naprawdę jakiegokolwiek interfejsu. Choć nad tym ponoć pan Bauman już pracuje. Taki progres prawdopodobnie nie byłby możliwy, gdyby nie aktywna pomoc twórcy X-Station, który przekazał wiele cennych wskazówek, jak poprawić kod, aby Picostation działało najlepiej, jak to tylko możliwe. Okej, temat instalacji emulatora napędu możemy ugryźć na dwa sposoby. Turbobudżetowy, czyli wszystko lutujemy na kabelki z wykorzystaniem niezbędnych komponentów, co jak najbardziej będzie działać, no i wkleję wam w tym miejscu kilka zdjęć, jak to wtedy wygląda. Ja jednak nie pójdę tą drogą i ODE zbuduję na dedykowanej płytce PCB. Na oryginalnej stronie projektu znajdziemy wzór laminatu, którego wydruk możemy zlecić firmie zajmującej się ich produkcją. Poniżej natomiast mamy listę komponentów, jakie Picostation potrzebuje do działania. No i finalnie, nie wiadomo jak dużo, to też tego nie ma.
To jednak nadal nie wszystko, ponieważ emulator napędu musi jakoś komunikować się z płytą główną konsoli. No i ja do tego celu wykorzystam płytkę QSB dedykowaną X-Station, co powinno usprawnić proces instalacji Pico. No i tu oczywiście nie obędzie się bez podnoszenia pinów z chipa IC701, co również znamy z tamtego projektu. Picostation jest kompatybilne z klasycznymi playakami serii 1000 oraz 5000. I co prawda, na GitHubie nie ma na ten temat informacji, ale zakładam, że podobnie jak w przypadku X-Station, instalacja będzie także możliwa na wczesnych modelach serii 7000 o oznaczeniu SCPH 7001 do 7003 z płytą główną PU18. Pozostałe wersje pierwszego playa nie są kompatybilne z emulatorami napędu. Okej, pora rozpocząć zabawę. W pierwszym kroku, który wykonam, zaprogramuję Raspberry Pi Pico wsadem, który znajdziemy na stronie projektu. Do roota Pico po prostu przeciągam plik UF2 i gotowe. Nie pozostało nam nic innego jak przejść na mikroskop, no i od razu zabieramy się za budowę Picostation. Wszystkie komponenty lutujemy według schematu dostępnego na stronie projektu, choć raczej ciężko jest tu coś pomylić. Jedziemy z tematem.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening?
Can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
Na moment schodzimy z mikroskopu. Instalacja Pico nie wymaga aż tak dużej precyzji przy lutowaniu.
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't
Picostation przemywam alkoholem izopropylowym, no i wygląda to naprawdę nieźle.
I never really know what's going on. And even when you're next to me,
No i tu o mało nie zapomniałem o przylutowaniu diody SMD, która za chwilę będzie na swoim miejscu.
never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Ok, przechodzimy na płytę główną europejskiego PlayStation SCPH 5502 i zabieramy się za instalację płytki QSB. W pierwszym kroku musimy pozbyć się soldermaski z dwóch punktów na PCB, a po tym zabiegu cynuję odsłonięte miejsca i lutujemy.
Now I guess I'll never know.
Przed nami usunięcie jednego małego rezystora. Teraz możemy tu podlutować kabelek, który połączymy z punktem A PLL na QSB. Temat ogarnięty, przechodzimy do najbardziej technicznego momentu instalacji, czyli podniesienia kilku pinów z chipa IC701. Do tego zadania wykorzystuję nożyk precyzyjny, który nie jest idealnym narzędziem, ale jakoś to idzie.
Okej, mamy to. Układ przemywam alkoholem izopropylowym. Miejsce, przy którym działałem, zabezpieczyłem taśmą kaptonową, ale ten moment niestety się nie nagrał. Sorki. QSB również czyszczę IPą, następnie wpinam 20-pinową tasiemkę i wkładam płytę główną do obudowy. Poza kamerą delikatnie zmieniłem położenie slotu na kartę microSD, sugerując się zdjęciami innych instalacji Picostation, no ale raczej nie będzie to miało wpływu na działanie emulatora. Taśmę zaginamy dokładnie tak jak przy instalacji X-Station, no i oczywiście wpinamy ją do gniazda. Do emulatora napędu wkładam kartę microSD z przygotowanym obrazem jednej z trzech gier, które wybrałem na potrzeby testu. Sprawdzimy więc działanie Crasha, Gran Turismo 2 oraz Ace Combat 3. I te tytuły pochodzą z rynku japońskiego, a to oznacza, że Picostation zdejmuje blokadę regionalną nałożoną przez producenta. Miodzio. I teraz na moment przechodzimy do komputera i według moich spostrzeżeń najlepiej działają karty pamięci sformatowane w systemie plików exFAT, choć alternatywnie nasza pamięć może działać jako FAT32. Do roota memorki przeciągam obraz japońskiej wersji Crasha. Natomiast nazwy obu plików zmieniamy na Unirom.
W kolejnym kroku za pomocą notatnika otwieramy plik Cue, usuwamy oryginalny tytuł i wpisujemy Unirom. W tym momencie jest to największa bolączka Picostation, ponieważ na karcie pamięci może znajdować się zaledwie jedna gra. Bezpiecznie wysuwam z komputera pamięć zewnętrzną, zakładam górną część obudowy i za chwilę sprawdzimy, jak emulator napędu poradzi sobie z pierwszą częścią przygód Jamraja. Japońska wersja Crasha działa prawie idealnie, ponieważ mam wrażenie, że loadingi są nieco dłuższe w porównaniu do gry odpalonej z nośnika lub X-Station. Niemniej, tytuł ten jest w pełni grywalny. Natomiast na pewno tryb symulacji w Gran Turismo 2 wczytuje się zdecydowanie za długo i jest to mój jedyny zarzut co do tego tytułu. Na szczęście ścieżka dźwiękowa nie laguje i nie rozjeżdża się z obrazem, więc pod tym względem jest naprawdę dobrze.
ゼネラルグループの飛行部隊が緊張の続くメリトン地域上空で軍事演習を行いました。
Japońska wersja trzeciej części Ace Combat działa niemal idealnie, cutscenki nie tną, a misje wczytują się błyskawicznie. Przed testem miałem małe obawy, że może ta gra nie ruszy, no ale proszę bardzo, Picostation udźwignęło ten tytuł.
レナはフランカーに乗れていいよな。
おしゃべりしない。攻撃を開始します。
Engage.
Okej, a więc ile wyniosła mnie budowa emulatora napędu? Stworzenie jednego modelu Picostation wraz z taśmą transmisyjną wyniosło mnie niecałe 50 PLN-ów, a dokładnie to 48 zł i 62 grosze, co i tak jest wartością mocno zawyżoną, ponieważ zostało mi mnóstwo komponentów, które zapewne wykorzystam przy kolejnych projektach. Tu niestety najdroższym elementem było QSB ściągnięte z niemieckiego sklepu Dragon Box, bo to kosztowało mnie trochę ponad stówkę. Sumując to razem, emulator napędu ogarnąłem, nie przekraczając 150 złociszy. Należy jednak pamiętać, że płytka nie jest niezbędna do działania Picostation i temat można ogarnąć, lutując wszystko po prostu na kabelki. Podsumowując, Picostation na ten moment brakuje międzymordzia pozwalającego wrzucić na kartę microSD więcej niż jedną grę oraz optymalizacji, która pozwoli skrócić czasy ładowania w co bardziej wymagających tytułach. Znacząca poprawa kompatybilności oraz jakości działania uruchamianych gier sprawiają, że pomału warto zainteresować się tym tematem. Tym bardziej, że przepaść cenowa między Pico a X-Station jest ogromna, ponieważ za produkt sygnowany literą X zabolimy ponad 100, ale euro. No ale tu płacimy po prostu za dopracowany produkt z świetnym firmware'em, więc dla mnie ten koszt jest jak najbardziej usprawiedliwiony oraz zrozumiały. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć, że twórca X-Station pracuje nad nowym emulatorem napędu o nazwie M-Station. To rozwiązanie ma być kompatybilne z każdym modelem szaraka oraz działać na zasadzie plug and play, przez co montaż takiego urządzenia będzie banalnie prosty. I na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!